Dzień dobry, witam na podsumowaniu dnia. Przechodzimy do, naj, do najważniejszych instrumentów. Na kontraktach na S and P pięćset mieliśmy dzisiaj odbicie rano, znaczy w ciągu dnia. Nieudana próba przełamania szczytu z piątku. W efekcie możemy mieć kolejny ruch w dół. Myślę, że z piątku rozpoczęła się podfala czwarta, licząc od tego tutaj dołka. I w perspektywie powiedzmy jednej sesji, jednej, dwóch sesji można, można byłoby oczekiwać na zakończenie podfali czwartej. Wsparcie mamy w postaci szczytów podfali pierwszej, to jest, tysiąc, to jest dwa tysiące dwadzieścia dwa. Potem w kolejne kilka sesji, prawdopodobnie do świąt, ruchu w górę z nowym szczytem. Gdy pojawi się tutaj pięciofalowa struktura, tworząca falę wyższego rzędu, falę piątą, również wyższego rzędu może być utworzona fala trzecia. I w efekcie potem czekam na kilkusesyjną korektę. <clears throat> W dłuższej perspektywie możliwe są wzrosty. Teraz gdzie wsparcie można byłoby umieścić? No wsparcie byłoby w rejonie gdzieś około dwóch tysięcy punktów. Eee, teraz przejdziemy do DAX-a. Na wykresie DAX-a mieliśmy dzisiaj atak na ten szczyt. Nie udała się próba jego przełamania, doszło do sporego spadku. Myślę, że w perspektywie krótkoterminowej możemy wrócić do wsparcia w rejonie około dziewięć tysięcy osiemset trzydzieści, potem odbicie i najprawdopodobniej wrócimy z powrotem na dziesięć tysięcy sto. Na polskim rynku mamy konsolidację, nic się nie dzieje. Euro-dolar. Na wykresie euro-dolara mieliśmy dzisiaj rano nieudaną próbę przełamania wsparcia na poziomie jeden dwanaście czterdzieści, doszło do odbicia, potem mamy cofnięcie. W krótkim terminie możliwe kolejne odbicie. Silny opór krótkoterminowy mamy na poziomie jeden dwanaście dziewięćdziesiąt pięć, próba przełamania tego oporu może się nie udać, w efekcie możemy mieć potem cofnięcie. Jeżeli dojdzie do przełamania wsparcia na poziomie jeden dwanaście czterdzieści, wtedy otwiera się <clears throat> droga do bardzo ważnego wsparcia na poziomie jeden dwanaście. Dolar do złotego. Na wykresie dolara do złotego widzimy, że próbuje się tutaj za, ma, z, pojawić jakaś korekta. Na razie to dosyć e, trudno przychodzi stronie popytowej, żeby doprowadzić tutaj do wzrostu, ale myślę, że jesteśmy <clears throat> w obszarze silnego wsparcia po sporych spadkach, więc w perspektywie najbliższych <clears throat> dni powinniśmy zobaczyć odbicie. Euro złotówka. W dalszym ciągu idziemy w dół. Jesteśmy na granicy tego dołka piątkowego, czwartkowego i e, mamy tutaj wsparcie w rejonie około cztery dwadzieścia cztery. Jesteśmy po sporym spadku, więc też powinniśmy zobaczyć jakieś poważniejsze odbicie. <coughs> Przepraszam. No i teraz na wykresie złota. W krótkim terminie możliwe jest odbicie i można rozważyć dwa scenariusze. Jeżeli odbicie będzie korekcyjne, więc jeśli nie będzie szans na powrót na czwartkowy szczyt, to potem w dłuższej perspektywie czeka nas kolejny ruch w dół i przełamanie poziomu tysiąc dwieście dwadzieścia osiem ostatecznie powinno zakończyć ten ruch <clears throat> w kanale konsolidacyjnym, ale lekko nachylonym w górę. Drugi scenariusz wymaga, żebyśmy przekroczyli szczyt z czwartku o kilka, kilkanaście dolarów. Wtedy z tego dołka pojawiłaby się duża fala A, B, C. Nieudana próba przełamania tutaj tych oporów. Przesilenie i czekają nas poważniejsze spadki korekcyjne. Oczywiście będziemy korygowali ruch z poziomu tysiąc czterdzieści pięć. Przechodzimy do sytuacji na wykresie cen ropy. Mianowicie dzisiaj pojawiła się nowa seria kontraktów. <clears throat> Mamy tutaj długą lukę półtora dolara, więc jeżeli nie byłoby tej zmiany serii, byśmy mieli sytuację taką, że dołek wypadłby mniej więcej gdzieś tu. Jeżeli teraz podniesiemy ten dołek o półtora dolara w górę, to ten szczyt też będzie półtora dolara w górę. W efekcie spadki z tego szczytu już przeskalowanego do dzisiejszego dołka były dzisiaj korygowane. Dotarliśmy do sześćdziesięciu dwóch procent zniesienia, po czym rynek zaczął się cofać, ale widzimy, że strona popytowa tutaj dalej nie odpuszcza, próbuje tutaj dalej ciągnąć rynek w górę. Myślę, że w dalszym ciągu to będzie tylko korekcyjne odbicie, aczkolwiek dla tych inwestorów, którzy nie analizują starej, nowej serii kontraktów, nie biorą pod uwagę tego, że mamy tutaj ogromną lukę, w związku z tym szczyt powinien być wyżej. I mi się wydaje, że rynek jest na nowym szczycie. Myślę, że w perspektywie krótkoterminowej czekają na spadki, dopiero przełamanie tutaj tego wsparcia, jak również i tego lokalnego dołka wygeneruje sygnał do powrotu na ten dołek. A w dłuższej perspektywie, jeśli by przyło-, przy-, założyć równość fali A i C, no to powinniśmy spaść do poziomu trzydzieści dziewięć czterdzieści pięć. Na razie jesteśmy na poziomie czterdzieści jeden dwadzieścia pięć, więc nadal wysoko. Dobrze, w takim razie to wszystko. Dziękuję za uwagę i zapraszam Państwa na szkolenie o godzinie siedemnastej trzydzieści. Będę mówić o kontraktach C V D i w jaki sposób je wykorzystać w grze na rynkach finansowych. Mamy dużo kontraktów na indeksy, akcje, towary. Także dziękuję za uwagę i zapraszam na szkolenie. Zaczynamy o siedemnastej trzydzieści pięć.